Podsumowanie tygodnia sygnałów dostępnych na forum edukacyjnym o kryptowalutach. Zobaczymy sobie, jak wyglądały sygnały, jaka była ich skuteczność. Zobaczycie również moje analizy, moje pomysły na trade dostępne dla moich partnerów edukacyjnych. Pokażę Wam również, ile zarobiłem na autotradingu od startu dwudziestego drugiego grudnia. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale, jak co niedzielę, spotkamy się po to, aby zobaczyć, jak wyglądała skuteczność sygnałów od zawodowego tradera na naszym forum edukacyjnym o kryptowalutach. Za chwilę przejdziemy przed ekran komputera, pokażę Wam, jak to wyglądało w zeszłym tygodniu, pokażę Wam również moje wyniki, wyniki właśnie z automatu, z automatu pozycji prowadzonych przez naszego tradera. Także lecimy przed ekran komputera. Ok, jesteśmy już przed ekranem komputera, także za chwilkę przejdziemy do podsumowania tygodnia. Natomiast jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Nie zapomnij przybić dzwona, zostawić łapki w górę i lecimy z tematem. Przypomnę Wam jeszcze o serii piątkowej, gdzie omawiamy rynek altcoinów, altcoinów wybranych przez Was, przez subskrybentów, przez osoby oglądające moje materiały. Także dajcie znać w komentarzach, jakiej kryptowaluty, jakiego altcoina analizę chcielibyście zobaczyć. Ostatnio omawialiśmy w piątek, a zresztą sprawdźcie, sprawdźcie w piątek, jakie altcoiny omawialiśmy i zobaczcie, jak te analizy się sprawdziły. Według mnie bardzo, bardzo dobrze. Jesteśmy na mojej stronie łukasz pacholski kropka p l, gdzie właśnie możecie przeczytać o naszym forum, gdzie możecie znaleźć informacje o wartościach, jakie otrzymujecie dołączając do naszego forum, czyli edukacja strategii naszego tradera, tradera, od którego dostajemy nasze sygnały. Znajdziecie tutaj również zakładkę jak zacząć. Nasze pozycje, które za chwilę zobaczycie, rozgrywamy na giełdzie Binance, do której link oczywiście znajdziecie w opisie, a swoje pierwsze kryptowaluty możecie kupić na giełdzie, na polskiej giełdzie BitBay i tutaj w zakładce kryptowaluty jak zacząć znajdziecie instrukcję właśnie, jak to zrobić. W zakładce sygnały możecie zobaczyć właśnie te wszystkie materiały, te wszystkie sygnały dostępne na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy. W zakładce skuteczność sygnałów są materiały podsumowania tygodnia wszystkich filmów, które wrzucałem, właśnie wszystkie filmy, które wrzucałem co niedzielę, z wyjątkiem kilku tygodni w sierpniu, gdzie mieliśmy lekką przerwę, znaczy ja miałem lekką przerwę, jeżeli chodzi o nagrywanie tych filmów. Natomiast w zakładce sygnały forum Mister Porada znajdziecie właśnie od października tego roku. Pokazuję Wam w inny trochę sposób niż pokazywałem to wcześniej, właśnie te dostępne sygnały i za chwilkę sami to zobaczycie, jak to właśnie teraz wygląda.
Następnie przejdziemy sobie do moich pomysłów na trade oraz do moich analiz, prywatnych analiz, którymi dzieliłem się z moimi partnerami. Tych analiz nie zobaczyliście tutaj na YouTubie czy na platformie TradingView, gdzie również publikuję swoje analizy. Tam również możecie oglądać moje analizy, tam również możecie zobaczyć, jak to wygląda. Ostatnio wrzuciłem dwie nowe analizy i obie zostały zrealizowane już w tym momencie. Ok, przejdźmy sobie do podsumowania tego tygodnia. W zasadzie to dziewięciu dni, ponieważ robimy podsumowanie tutaj od początku stycznia. Zacznijmy sobie od początku, jak to wyglądało. Mamy tutaj sygnały manualne oraz sygnały autotradingu. Właśnie, natomiast jeżeli chodzi o autotrading, już Wam pokazuję, jak to wyglądało na przestrzeni ostatnich trzech tygodni, prawie trzech tygodni, ponieważ zaczęliśmy oficjalnie dwudziestego drugiego grudnia. I pokażę Wam, jak wygląda moje konto w tym momencie, jeżeli chodzi o procenty wygenerowane tylko właśnie na tych sygnałach. I widzicie teraz skina z mojego konta na giełdzie Binance, konta tylko, które jest podpięte pod bota, aby nie mieszać moich zagrywek, nie mieszać sygnałów manualnych, tylko i wyłącznie bot. To są właśnie wyniki na tą chwilę. Także jak dla mnie bardzo dobry procent, jeżeli chodzi o trading i tak naprawdę o kilka pozycji, ponieważ było ich może pięć czy sześć. Także wynik jak najbardziej zadowalający. Dla mnie dwadzieścia procent w skali miesiąca jest to bardzo dobry profit. Ok, jeżeli chodzi o początek sygnałów w tym miesiącu, na początku stycznia widzieliśmy, zaczęliśmy ze stop lossem. Tutaj pozycja nie została zamknięta w stop lossie, tylko została zamknięta po komunikacie od naszego tradera, ponieważ zobaczył, że cena prawdopodobnie pójdzie wyżej i tak właśnie było. Także dobra decyzja Marka, który podjął decyzję o zamknięciu pozycji ręcznie, nie trzymając tej pozycji do zamknięcia go w zabezpieczeniu, czyli w stop lossie. Kolejna pozycja, tutaj mamy również do Bitcoina na wzrosty. Niestety tutaj mamy stratę, poniesiony stop loss rzędu dwóch procent wartości, wielkości swojego depozytu. Kolejna pozycja na Bitcoina, tym razem na spadki i widzimy, że tutaj zostało to zamknięte w take proficie pierwszym, w take proficie drugim i w take proficie trzecim. To był ten moment, w którym Bitcoin tak mocno spadł do dwudziestu ośmiu tysięcy dolarów i później mieliśmy również tutaj za chwilę podaną pozycję na wzrosty również Bitcoina, ale najpierw mieliśmy tutaj Lenda na Binance również i tutaj niestety zabrakło troszeczkę do take profitu drugiego, a był naprawdę bardzo fajny profit rzędu pięciu procent wartości wielkości depozytu. Niestety cena spadła i zostało to zamknięte tylko i wyłącznie w break-even po take proficie pierwszym, więc potencjał był dużo większy niż zgarnęliśmy właśnie z tej pozycji.
Ale później mieliśmy sygnał na Bitcoina na wzrosty. Właśnie zobaczcie, że po tych spadkach od razu była reakcja tradera i na wzrosty wchodziliśmy, widzicie, na poziomie dwadzieścia osiem tysięcy i take profity dwa zostały zaliczone, także bardzo fajna kolejna pozycja manualna tym razem. Tutaj mieliśmy auto trading, jeżeli chodzi o Lenda. Kolejny raz tutaj na Lenda mamy pozycję take profit pierwszy został zaliczony, sygnał manualny i było to czwartego stycznia. Kolejna pozycja na E O S ie i niestety stop loss. Wczoraj przyszło mi powiadomienie, że cena wróciła tutaj do take profitów, no ale niestety już bez nas. Kolejna pozycja Algo, również zaliczony stop loss, pozycja manualna. Kolejna pozycja na Bitcoinie, take profit pierwszy został zaliczony, po czym pozycja została wybita w break even. Litecoin, tutaj mieliśmy take profit i stop loss. Dlaczego take profit i stop loss? Ponieważ pierwsza część pozycji tutaj z autotradingu zaliczyła nam take profit, natomiast później zostało tak jakby dorzucone, dorzucone kolejne wartości, kolejne kontrakty i z tymi wartościami pozycja została zamknięta w stop lossie. Kolejna pozycja na Ethereum, take profit pierwszy zaliczony i później niestety nam to wybiło. Kolejna pozycja Bitcoin do dolara i widzimy take profit pierwszy, take profit drugi zaliczony, auto trading również tutaj był grany. Kolejna pozycja w tym momencie jest w grze na Bitcoinie, sygnał manualny. Następna pozycja Ethereum również manualnie, take profit pierwszy został już zaliczony i dalej pozycja jest w grze. W sumie to widzę, że take profit drugi już został zaliczony, ponieważ cena wybiła tysiąc trzysta czterdzieści dolarów. Aktualnie zobaczmy sobie, jak to wygląda, tak tysiąc trzysta pięćdziesiąt wybiła według mojej analizy, o której mówiłem Wam kilka dni temu. Zobaczcie, nawet kilkanaście dni temu, ponieważ czwartego stycznia wyrysowałem właśnie ten obszar, skąd mówiłem, że będziemy mieli spadki i później dojdzie cena do tysiąca trzystu pięćdziesięciu dolarów i mamy tak naprawdę take profit drugi właśnie na tym sygnale, więc ok, tutaj zwiększone już są profity. Kolejna pozycja jest teraz na, w grze, także tutaj aktualnie jest kilkadziesiąt dolarów na plusie, z mojego depozytu jest to ponad dwa procent i oczekujemy, co się wydarzy, gdzie cena się zamknie, także na pewno jak to wszystko zostanie pozamykane, to to zaktualizuję i poinformuję Was pewnie w najbliższym nagraniu w poniedziałek, czyli jutro, z analizy rynku kryptowalut. Trzy stop lossy, trzy stop lossy, jedna pozycja zamknięta na stracie i kilka pozycji zamkniętych w zysku. Będę co tydzień Wam aktualizował, jak to wygląda na autotradingu, manualnych sygnałów wszystkich nie gram, ponieważ nie mam na wszystkie czasu.
Dlatego dla mnie najlepszym rozwiązaniem jest po prostu konto podpięte pod autotrading i tutaj nie muszę się niczym martwić. Jeżeli chodzi o moje pomysły na trade i moje analizy dla moich partnerów, czyli dla osób, które razem ze mną edukują się na forum edukacyjnym Mister Porada, wrzucam analizy moje prywatne oraz moje pomysły na trade. Oczywiście to nie są sygnały, to nie są porady inwestycyjne, tylko i wyłącznie moje pomysły. Kto z tego chce, to po prostu korzysta, kto nie, to nie. Oczywiście to jest każdego indywidualna sprawa. I widzimy tutaj szóstego stycznia take profit drugi, pierwszy, drugi, trzeci został zaliczony na wzrosty Ethereum. Kolejna, kolejna analiza. Tutaj sobie to skopiuję i pokażę Wam, jak to wyglądało, jeżeli chodzi to o tą analizę. Wyznaczyłem strefy z dwóch strategii, strategii Mister Porady, czyli naszego forum, oraz mojej strategii Smart Money. Zobaczcie, to była analiza wrzucona szóstego o godzinie dziesiątej siedemnaście, ale chyba czasu tutaj mojego, w sumie to nie wiem, czy czasu mojego na Zanzibarze, czy czasu polskiego. W każdym razie nieważne, zobaczcie, poziom trzydzieści trzy tysiące osiemset było to szóstego i zobaczmy, jak to się zrealizowało. Tak, zobaczcie, byliśmy w tym momencie, to była właśnie ta świeczka, którą tutaj widzicie, tak, którą mamy godzinę, tak, szóstego stycznia, godzina dziesiąta, to była ta świeczka, którą mam teraz tutaj zaznaczoną i jak widzimy, kolejna świeczka już tutaj była świeczką wzrostową i mówiłem właśnie o kolejnych wzrostach, czyli bardzo ładnie zrealizowana analiza. Lecimy dalej, tutaj mamy strefę na spadki z mojej strategii i tutaj omawialiśmy również to na moim kanale, czyli właśnie w analizach, które tutaj dla Was publikuję. I zobaczmy, co to była za analiza. Tak, to była ta analiza, początek spadków, początek strefy spadkowej, którą wyznaczałem, o, zresztą przed chwilą o tym mówiłem, o tej strefie, czyli że najpierw zobaczymy spadki z początku tej strefy, czyli tysiąc dwieście, tam było chyba czterdzieści i później zobaczymy dojście ceny do tysiąca trzystu pięćdziesięciu dolarów. Tutaj również miałem wyznaczoną strefę na wzrosty, co widzicie się sprawdziło. Sam byłem w tej pozycji, kto ma mnie w znajomych, kto obserwuje mnie na Facebooku czy Instagramie, to widział, jak tutaj realizowałem zyski prawie trzystu pięćdziesięciu dolarów właśnie z tej pozycji, gdzie wchodziłem właśnie w tej strefie. Kolejna, kolejna analiza, zobaczmy sobie przed i po, mam tutaj przed i po wrzucone. W sumie to po, to możemy zobaczyć sobie od razu, to nie ma co tam sprawdzać jakoś specjalnie. Tak, a to była fajna analiza tutaj właśnie dla Ethereum, też ją kojarzę.
Zobaczmy sobie tak, tutaj byliśmy właśnie w tej strefie wzrostowej, czyli to, co przed chwilą pokazywałem i mówiłem, że to jest lokalna strefa na spadki i właśnie to miało miejsce. W sumie na Ethereum na wykresie Wam tego nie pokażę, bo to już zostało pokasowane, ale możemy sobie zobaczyć, jaka tutaj była fajna reakcja spadkowa i w jaki sposób zostało to właśnie zrealizowane, więc zobaczcie sami. Cena dochodzi do strefy, tak, do strefy, którą tutaj wyznaczyłem i mamy spadek bardzo ładny właśnie z tej strefy. Tutaj jeszcze było uzupełnienie imbalansu na interwale piętnastominutowym, plus jeszcze retest linii trendu, która została przebita i mieliśmy fajne zejście. X R P, X R P dla Was analizowałem właśnie w piątek i tą analizę wrzuciłem dzień wcześniej, ponieważ jeden z moich partnerów poprosił mnie, abym to zrobił, więc wrzuciłem dla niego tą analizę i zobaczcie, byliśmy na tym poziomie, tak, to było z siódmego, a rozmawialiśmy o analizach tych altcoinów wybranych przez Was ósmego, więc zobaczcie, tutaj wrzuciłem tą analizę siódmego i jak to wyglądało później. Zresztą zobaczmy sobie, jak to wygląda teraz na X R P, jak to fajnie się zrealizowało. Zobaczcie, jak cena odbiła od wyznaczonej przeze mnie strefy jeszcze raz i zrobiła bardzo fajne wzrosty rzędu trzydziestu procent. Także kolejna analiza zrealizowana. Jeżeli już patrzymy na te analizy altcoinów, które sprawdzaliśmy, sprawdzałem dla Was, zobaczcie, że kolejny właśnie altcoin, którego dla Was analizowałem, wyznaczona strefa na wzrosty. Proszę bardzo, kolejne wzrosty. Link to samo, B A M, wyznaczona strefa wcześniejsza, teraz mam nową strefę wyznaczoną do aktualnych wzrostów. Mówiłem o tym, że cena dojdzie do osiemnastu dolarów czterdziestu centów, gdzie był imbalans. Proszę bardzo, zostało to pięknie zrealizowane. Kolejna sytuacja to był szybki pomysł na trade, dosłownie kilkanaście minut, kilka minut i mieliśmy tutaj realizację zysków, jeden take profit, szybka akcja. Potem wchodziliśmy w kolejną pozycję również na Bitcoinie, dwa take profity zostały zaliczone, potem cena wróciła jeszcze raz do poziomu wejścia i poszła właśnie w kolejne strefy. Tutaj również możecie sobie zobaczyć tą analizę, którą wrzucałem. Zresztą omawiałem to we wczorajszej analizie rynku kryptowalut, pokazywałem Wam to, jak perfekcyjnie to zostało przeze mnie wyznaczone. Wyznaczyłem poziom trzydzieści osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt i zobaczcie, cena doszła do poziomu trzydzieści osiem tysięcy, już, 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 bitcoina, tak, trzydzieści osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt, także perfekcyjne wejście, kolejna dobrze zrobiona analiza. I w wczorajszym materiale mówiłem, że ten poziom, zobaczcie, że będzie trzymał cenę przed kolejnymi wzrostami. Widzimy, pierwsze podejście było w tym momencie, kiedy nagrywałem, cyk, zejście, drugie podejście, widzimy, że cena znowu spada. Prawdopodobnie zostanie to za chwilę przebite, ponieważ mamy tutaj lokalny podwójny szczyt i podejrzewam, że zostanie to wybite.
Tak to wyglądało, jeżeli chodzi o moje analizy. Muszę tutaj wrzucić jeszcze analizę z altcoinów, ponieważ dwie, jakby nie patrzeć, analizy, które dla Was wrzuciłem, zostały zrealizowane, więc w tym tygodniu, jeżeli chodzi o moje analizy i moje pomysły na trade, sto procent skuteczności. Jeżeli to Was interesuje, chcielibyście również z nami współpracować, z nami się uczyć, wbijajcie na moją stronę po więcej informacji, napiszcie do mnie na priv, mam dla Was przygotowany rabat na start. Zbliża się hossa, warto być z nami, warto wiedzieć, w jakimi projektami się interesować i potrafić samodzielnie zarabiać na rynku kryptowalut. Dzięki za uwagę, dajcie znać w komentarzach, jakie alty chcecie zobaczyć. Miłego tygodnia Wam życzę, niech Bitcoin będzie z Wami. Piona!